No co płaczesz? Chodź. Chodź, ciu, ciu, ciu. No chodź, kochany mój, chodź. Chodź, musisz radzić sobie. Chodź prędziutko. Chodź. No chodź szybko. Chodź. Chodź do mnie, chodź. Chodź, kochany, chodź. Ojej, jej, no. Boli ogonek. Chodź. Chodź, niuniu. Chodź. Chodź szybko. No chodź do mnie. Chodź. No wychodź. Chodź, maleńki. Chodź, chodź. Chodź. No tak, tak. Chodź. Chodź, skarbuniu moja kochana, chodź. Chodź, żabulku, chodź. Chodź, chłopaku. O. No tak się morduje, biedny, no co ja mam robić? Chodź. Żabciu. Kruczek. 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 Przecież to zwariować można. No. Ale on wyjdzie. Chodź, przecież umiesz wyjść. Chodź. Chodź, próbuj. Tak. Chodź, nie mam jak nakręcić, jak ja mu pomagam. Tak biorę za kołnierz i, i pomagam mu wyjść, ale... O. Pryciarz! Chodź, zobacz, jakie tu ciekawe rzeczy się dzieją. Chodź. Chodź, kochany, chodź. Teraz spróbuję, może... Może mu pomogę, ale jedną ręką trzymam aparat. Chodź, moje oczki przerażone, kochane. Tu ciemno. Chodź. Chodź, żabko, chodź. No chodź, wychodź szybciutko, chodź. Chodź, jeźdź tam, chodź. O, już się kręci. Chodź, puść moje śliczne. Chodź, kochany moje, chodź. No już dobrze, dobrze. Ci, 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 nie płacz. Jeszcze kilka dni i zdejmę to paskudztwo.
Boże. Ja już tego wszystkiego po prostu nie wytrzymam. Ach, Boże. Chodź, Kruczek, idziesz? Chodź.